Zdrowe naczynka krwionośne są elastyczne, mocne, szybko kurczą się i rozkurczają. U niektórych jednak osób są bardzo kruche i nie wytrzymują ciśnienia krwi. W efekcie są widoczne pod skórą. Pierwszym takim objawem są tak zwane rumienie, czyli zaczerwienienie. Jeżeli rumień utrzymuje się dłużej niż przez kilka minut, oznacza to, że mechanizm rozszerzania i kurczenia naczynek krwionośnych nie działa prawidłowo. Trzeba go leczyć. Jeżeli nie jest leczony, wówczas na skórze pojawia się siateczka z czerwonych niteczek. Oczywiście przybierają one bardzo różne barwy, od jasnoczerwonych po bordowe do ciemnofioletowych. Najczęściej widoczne są na skórze twarzy, szyi, dekoltu oraz nóg. I właśnie o tym, jak stale i trwale leczyć takie popękane naczynka krwionośne, będziemy rozmawiać w naszym programie, bo przecież takie popękane naczynka krwionośne nie wyglądają estetycznie.
Dokładne przyczyny zmian w obrębie naczynek nie są do końca znane. U kobiet najczęściej jest to efekt działania estrogenów na mięśnie naczyń włosowatych. Zwiększa to ich skłonność do rozszerzania się i pękania. Powstawaniu pajączków sprzyjają również leki hormonalne oraz sterydy. Zdarza się, że naczynka krwionośne pękają od zwiększonego wysiłku fizycznego, np. u sportowców, lecz głównie dzieje się tak w wyniku działania promieniowania ultrafioletowego, wiatru oraz bardzo wysokich i niskich temperatur, promieniowania podczerwonego, gorących i ostrych potraw, alkoholu oraz kawy. Tego typu czynniki zmuszają naczynka do wyczerpującej gimnastyki, co je bardzo osłabia. Naczynka mogą być również uszkadzane przez zbyt agresywne peelingi, maseczki typu peel-off, gorące kąpiele, wizyty w saunie, lasery wysokoenergetyczne i biostymulujące oraz leki zawierające kortykosteroidy. Ważną przyczyną zmian są również emocje, np. długotrwały stres. Profilaktyka jest najważniejsza, po to, aby zmiany te nie utrwaliły się. Jeżeli jednak naczynka są już bardzo rozszerzone, widoczne pod postacią licznych czerwonych nitek, różnej wielkości, można je zamykać różnymi metodami, lecz obecnie najbardziej skuteczną i trwałą jest metoda laseroterapii. W gabinecie Bellezza wykonuje się zabiegi laserowe, m.in. usuwanie naczynek metodą intensywnych impulsów świetlnych IPL. Pani Terenia jest stałą klientką korzystającą z usług salonu. Miesiąc temu przeprowadziła szczegółową rozmowę z dermokosmetyczką co do zabiegu zamykania naczynek. Uzupełniła kartę pacjenta i została odpowiednio przygotowana do serii laseroterapii IPL, którą dzisiaj rozpoczyna.
Pani Tereniu, miesiąc temu podczas Pani wizyty w gabinecie wypisałyśmy sobie kartę pacjenta wykluczającą wszelkie przeciwwskazania do wykonalności zabiegu IPL zamykania naczynek. Prosiłam Panią o przygotowanie się do zabiegu. Czy stosowała się Pani do wszystkich moich rad?
Tak, stosowałam się do wszystkich zaleceń i jestem gotowa do zabiegu.
Dobrze, w takim razie raz jeszcze opowiem, na czym polega zabieg. Zabieg polega na naświetlaniu skóry niekoherentnym źródłem światła o niskiej gęstości energii. Energia świetlna emitowana z urządzenia jest pochłaniana przez czerwony barwnik krwi hemoglobinę. Następnie zamieniana na energię cieplną, która podgrzewa krew, a ta ścina się i niszczy ściany naczynia krwionośnego od wewnątrz. Po pewnym czasie naczynie jest samoczynnie usuwane z organizmu. Aby zamknąć wszystkie popękane naczynia krwionośne, z reguły potrzeba około 3 do 6 zabiegów wykonywanych w odstępach 3-tygodniowych. Zależy to od ilości, głębokości, średnicy i koloru naczyń. Efekty każdego zabiegu pokazywane są właściwie stopniowo. Czasem proces zanikania naczynek może wynosić nawet kilka tygodni. Po zabiegu zabronione jest wychodzenie na słońce bez zabezpieczania. Konieczne stosowanie jest preparatu z wysokim filtrem, przeznaczonego oczywiście do skóry naczynkowej. W celu zwiększenia efektywności prowadzonej terapii zaleca się jej wspomaganie poprzez dobór odpowiednich dermokosmetyków, które właśnie Pani przedstawię w gabinecie po wykonaniu zabiegu.
Mam jeszcze takie pytanie, czy zabieg jest bolesny, jak długo będzie trwał?
Czas zabiegu jest uzależniony od wielkości i ilości naczynek, ale zazwyczaj trwa od kilkunastu minut do godziny. Same impulsy IPL pojedyncze, tak zwane strzały, trwają krótko, zaledwie tylko niewielką część sekundy. Są odczuwalne jak ukłucia igłą, kopnięcie prądem, lekkie pieczenie, ale wszystko jest do wytrzymania. Ustawia się takie parametry, aby próg bólu był wytrzymalny dla klientki. Bezpośrednio po zabiegu skóra jest zaczerwieniona i ciepła, dlatego nakłada się specjalny koncentrat i maskę algową chłodzącą przeznaczoną właśnie do skóry naczynkowej. Kilka dni po zabiegu może utrzymywać się niewielki rumień na twarzy, a także obrzęk, lecz nie wyklucza to z racjonalnego rozkładu dnia. Można chodzić do pracy. Przygotowania do zabiegu fotoregeneracji, usuwania zmian naczyniowych IPL. Miesiąc przed zabiegiem nie należy się opalać, zarówno na słońcu, jak i na solarium, ponieważ zbyt mocna opalenizna absorbuje zbyt dużą wiązkę światła, przez co szybciej może dojść do poparzeń. W przypadku stosowania kremów z retinolem, witaminą C lub kwasami owocowymi należy je odstawić. 2 tygodnie przed zabiegiem nie można przyjmować antybiotyków, leków antydepresyjnych, leków iziu fotouczulających oraz pić soków z beta-karotenem.
Tydzień przed zabiegiem nie należy wykonywać głębokich peelingów, zabiegu mikrodermabrazji, stosować środków samoopalających, rozjaśniających, a także produktów perfumowanych. 24 godziny przed zabiegiem nie można mieć styczności z chlorowaną wodą, np. basen, jacuzzi, a także stosować kremów z filtrami UV. W dniu zabiegu nie wolno zaś pić alkoholu, lecz 2 litry wody w celu lepszego nawilżenia i szybszej regeneracji skóry.
Zabieg zamykania naczynek jest stosunkowo krótki i w pełni bezpieczny. Po oczyszczeniu skóry i nałożeniu rękawiczek izolacyjnych należy umieścić na powiekach specjalistyczne okulary zabezpieczające oczy. Następnie na miejsce poddawane zabiegowi dermokosmetyczka nakłada specjalny żel przeznaczony wyłącznie do laseroterapii. Posiada właściwości przewodzące i chłodzące. Jest to bardzo ważne. Niestety w większości innych gabinetów wykorzystuje się żele do USG i EKG. Kolejną czynnością jest ustawianie parametrów urządzenia dobierane indywidualnie dla każdego klienta. Po przyłożeniu głowicy lasera do skóry następuje schłodzenie naświetlonego obszaru, by zminimalizować ból i nieprzyjemne odczucia. Następnie wyzwalany jest impuls lasera, który odczuwany jest jako zapieczenie. Błysk jak z flesza aparatu fotograficznego uwalnia wiązki światła. Dermokosmetyczka nie ingeruje mechanicznie w tkankę, a jedynie dotyka głowicą IPL miejsc, w których jest otwarte naczynko. Pod wpływem impulsu świetlnego dochodzi do miejscowego przegrzania i zniszczenia pękniętego naczynka. Następnie w ciągu kilku, kilkunastu dni regeneruje się ono, zamyka i uszczelnia. Kolejną częścią zabiegu jest uspokojenie skóry poprzez wprowadzenie ampułki wzmacniającej naczynka wraz z maską algową, ponieważ bezpośrednio po zabiegu odczuwa się zwiększoną temperaturę na powierzchni skóry. Możliwe jest uczucie pieczenia i delikatne obrzmienie skóry, jak również zaczerwienienie, które może utrzymywać się do następnego dnia. Na drugi, trzeci dzień po zabiegu mogą pojawić się strupki lub niewielkie pęcherzyki.
Na koniec zabiegu twarz zabezpieczana jest kremem z wysokim filtrem przeciwsłonecznym. Laserowe zamykanie naczynek jest najbardziej skuteczne w przypadku naczynek położonych płytko pod skórą, np. na twarzy czy też na nogach, a także w przypadkach pajączków naczyniowych. Przy większych naczyniach położonych w głębokich warstwach skóry, np. początkowe żylaki, pani Donata poleca wizytę u lekarza. Przekierowuje i umawia swoich klientów do flebologów, chirurgów, z którymi ściśle współpracuje oraz przygotowuje ich do konsultacji, a także specjalistycznych zabiegów, takich jak np. skleroterapia.
Zalecenia pozabiegowe. Zabiegi należy wykonywać co 3 tygodnie. Wydłużenie przerwy między zabiegami może spowodować słabszy efekt terapii. Po zabiegu zabronione jest wystawianie skóry na słońce bez zabezpieczenia. Konieczne jest stosowanie preparatów z filtrem SPF 50, polecam tutaj Dermokosmetyk, SVR Rubialine High Protection SPF 50. Zalecane jest także stosowanie na co dzień preparatów uszczelniających naczynka, zawierających w składzie wyciąg z kasztanowca, rutyny czy arniki. Bezwzględnie zakazane jest korzystanie z sauny, solarium i gorących kąpieli. Należy także unikać alkoholu, mocnej kawy i herbaty, ostrych przypraw, intensywnych ćwiczeń fizycznych, a także stresów, ponieważ są to czynniki, które powodują dodatkowe rozszerzanie się naczyń krwionośnych.
W trosce o klientów przed zabiegiem zamykania naczynek zapraszamy Państwa do gabinetu na darmowe konsultacje w celu założenia karty pacjenta, wykluczenia przeciwwskazań do zabiegu, przygotowania skóry, a także omówienia planu terapii leczenia i usuwania zmian naczyniowych. Pani Teresa otrzymuje zalecenia pozabiegowe i opowie o swoich odczuciach po wykonanym zabiegu.
Podczas zabiegu czułam takie pieczenie, igiełki, ale wszystko da się wytrzymać, także czekam już na kolejne wizyty.
Na koniec przygotowaliśmy dla Państwa pytanie konkursowe.
Ile należy wykonać zabiegów laseroterapii IPL, usuwania zmian naczyniowych i w jakim odstępie czasowym?
Odpowiedź należy wysłać do końca miesiąca pod widoczny u dołu ekranu adres.